Koniec już z unikaniem odpowiedzi na pytania. My od wielu, wielu miesięcy, właściwie lat, mówimy jasno, że 500 plus stało się filarem polityki społecznej państwa. 500 plus, ten program rozdawnictwa. Musimy ten program uczynić sensownym. Jeżeli zostanę prezydentem Rzeczpospolitej, to zawetuję. Każdą ustawę, która będzie chciała podnieść wiek emerytalny. Podniżenie wieku emerytalnego, który jest kuriozalnym pomysłem. Nie da się powrócić do tego niższego wieku emerytalnego. Ani Polska dzisiaj, ani Unia Europejska nie jest do tego gotowa. Polska powinna do strefy euro wejść. Czyli tak. Musisz zadeklarować, że wejdziesz kiedyś do, do strefy euro, co zostało zresztą rozstrzygnięte w traktacie akcesyjnym. Bardzo bym chciał być pierwszym prezydentem Warszawy, który takiego ślubu mógłby udzielić. Chciałby pan geją, lesbijką udzielać ślubu? Pytam o wiarygodność o to jakie ma pan pogląd. To jest bardzo ważne. Dzisiaj nie ma większości. Problem został rozwiązany w 2015 roku. Nie było nigdy zgody na automatyzm, nie było nigdy zgody na przymus. Musimy przyjąć 2000 uchodźców. W tej chwili podjęliśmy decyzję o podziale 66 tysięcy uchodźców. Tak było ze mną, tak będzie i z Trzaskowskim.